Obiad! Kto jest głodny? Mam tu coś dla każdego. Powoli, kochani. <laughs> Proszę, Angel Króliczku. Dobrze, panie Grymaśny, wygrałeś. Marchew, sałatę, jabłka, miam, miam, miam. Co? Ale... Co więc chciałbyś zjeść? Nie wiem, czy umiem to zrobić. Dobrze, żebyś nie umarł z głodu. O, a może jednak skusisz się na chrupiącą... Ach, dobrze, przeczytajmy ten przepis. Co dalej? Szparagi?
Lekcja stanowczości.
Przepraszam, wepchnęła się pani przede mnie. Przepraszam, to chyba pomyłka, bo ja byłam tu pierwsza i...
Wybacz, nie zauważyłam cię.
No wiem.
<laughs>
O, przepraszam pana.
Tak, słucham.
Wepchnął się pan przede mnie.
Chcesz brukselkę? A tu chyba sprzedają szparagi.
Mówię, że nie stał tu pan przede mną.
O, nie trzeba, dziecko, już stoję przed tobą.
Tak, widzę.
No mówię ci, zrobił z tego wielki ajwaj.
Hej!
Możesz się odsunąć? Wchodzisz mi na grzbiet.
Ale...
Czy twoje życie zależy od szparagów? Weź się w garść!
O, dobrze, nie palmy się.
Fluttershy, nie pozwól się tak traktować.
A, naprawdę nic nie szkodzi.
Jak to nie szkodzi? Jasne, że szkodzi! Masz, dziewczyno, jakiś kłopot!
Jaki kłopot? O, proszę, Pinkie Pie, ty pierwsza.
Widzisz? To ten kłopot!
Nie możesz być popychadłem.
Popychadłem?
Taką niedołęgą. Musisz walczyć o swoje. Obiecaj.
O, dobrze, obiecuję. Całe szczęście. Nic nie szkodzi, już trudno.
Patrz i ucz się. Zatrzymaj się, wątpliwy przystojniaku.
Kto? Ja?
Oczywiście, że ty. Co, nikt cię dotąd nie nazwał przystojnym?
Nie złożyło się jakoś.
No wiesz, dziwne. Pokazałbyś mi może, jakie masz muskuły? O, Rajciu, czy taki silny i przystojny konik jak ty mógłby odstąpić mojej przyjaciółce szparagi?
<laughs>
Widzisz, nic trudnego.
A, chyba nie.
Pokaż więc, co jeszcze masz na liście.
Spójrzmy, następne są pomidory. Proszę bardzo.
<clears throat> Należą się dwa pieniążki, nie jeden.
W zeszłym tygodniu płaciłam jeden.
Dziś mają być dwa.
Dobrze, nie będę się o to kłócić.
Co pani sobie wyobraża?
Dbam o własne interesy, czego i tobie życzę.
Dwa pieniążki za pomidory to przesada. Jeden wystarczy.
A ja mówię, że mają być dwa.
Jeden?
Nie, dwa.
Jeden!
Nie, dwa.
Jeden!
Nie, dwa.
Nie, dwa!
Jeden!
Nie, dwa!
Jeden!
Nalegam, dwa albo wcale!
Jeden i słowa nie zmienię!
Niech pani będzie, płacimy jeden! <laughs> Widzisz? Stanowczość bywa fajna.
Właśnie widzę.
No, to jak będzie? Masz ochotę sama spróbować?
A, dobrze. Muszę mieć te wiśnie. Dobrze, że została panu jedna wiśnia, bo widzi pan, robię coś specjalnego dla mojego króliczka. Ostatnio grymasi, a przepis każe dać wisienkę do dekoracji. Proszę bardzo.
Mówisz, że aż tak ci zależy na tej wiśni?
Oj tak, zrobiłabym wszystko.
Zapłać 10 pieniążków.
10? Zaraz, zaraz, przystojniaku. Na pewno chce pan postąpić właściwie, bo jest pan przystojny, silny, a takie silne przystojniaki zawsze służą pomocą, prawda?
Ma być 10 monet.
Aż 10 za jedną wiśnię to skandal. Nalegam, niech będzie 11.
11?
To znaczy 9.
Nie rozumiem.
W takim razie 12. Więcej nie dam.
To ty nie rozumiesz.
12 i nie mniej.
Dobrze, biorę.
Nie płać mu, coś ty! Jedna wiśnia nie jest aż tyle warta.
Ale robiłam przecież to samo, co ty.
Walczyłaś dzielnie, ale trochę się pogubiłaś i trzeba było odejść.
Nie mogę zagłodzić Angela. Muszę bardzo się do tego przyłożyć. Wiśnia jest mi niezbędną bez względu na cenę.
W takim razie 20.
20? O, ale ja tyle nie mam.
Nie zawracaj mi głowy.
Dam dwa pieniążki za te wiśnie.
Proszę, przykro mi mała. Na przyszłość nie bądź takim popychadłem.
Tada! Smacznego, Angel! Przepraszam, że bez wisienki, ale reszta zgadza się idealnie. Angel? O. Proszę, nawet dla siebie jestem popychadłem. Zajęcia z żelaznej woli zmieniamy popychadła w mocarzy. Szkolenie ze stanowczości już dziś w labiryncie. Biorę Celestię na świadka. Już nigdy nie będę niedołęgą.
O, przepraszam.
Witajcie! Jestem Iron Will, posiadacz żelaznej woli. Dziś zaczynacie nowe życie. Zatupcie, jeśli macie dość roli naiwniaka. Tupcie, jeśli nie chcecie być popychadłem. Zatupcie, jeśli chcecie tego szkolenia za darmo.
Chyba się przejęzyczył. To żarty? <laughs>
To nie żarty. Moja żelazna wola każe mi mieć pewność, że w 100% będziecie zadowoleni z zajęć wyrabiających stanowczość. Bo jeśli nie będziecie zadowoleni w 100%, nie zapłacicie mi nic. Współczuję tym kucykom, które wątpią w moje metody. Ty nie wątpisz, prawda?
Nie, no skąd, gdzie tam?
No to uwaga, lekcja pierwsza. Wstyd pożegnajcie, w oczy zaglądajcie. Chcę udowodnić wam, że moje metody działają na każdego. Potrzebuję ochotnika. Ty tam z tyłu!
Kto? Ja?
Tak, ty! Pozwól no tu na scenę!
A, gdzie?
Już!
Idę.
Patrz, nie daję ci przejść! Jak zamierzasz sobie z tym poradzić?
A, grzecznie pana ominąć?
Nie.
Przeprosić, że przeszkadzam?
Nie.
Iść do domu i spróbować jutro?
Nie! Gdy ktoś cię blokuje, nie uskakujesz!
O, przepraszam.
Nie przepraszaj, bądź stanowcza! Nie czas się kajać, tu trzeba się stawiać! No ty uważaj, gdzie leziesz! Proszę, spróbuj!
A, pamiętaj, żeby zejść mi z drogi, nim na ciebie wpadnę. Bo przepraszać cię na pewno nie będę, słyszysz?
Widzieliście? Skoro mogłem pomóc tej małej przerażonej, to mogę pomóc każdemu tutaj!
Uwaga, czuję się dobrze. Przyjmę ten dzień na klatę, jak to mawia mój mistrz. Przepraszam, pani Greenhoofs. Chyba za bardzo podlał pan petunię. Znowu.
Daj się tym zająć zawodowcowi.
Nie jestem niedołęgą. Mogę być wielką potęgą.
Tak, tyle wody chyba wystarczy.
Dzięki. <laughs> Patrzcie, dałam radę.
Trudne jest życie kucyka.
Bez przesady. Wypróbuj na mnie jakiś żart. Ja się śmieję ze wszystkiego.
No dobra, to słuchaj. Osioł i muł trafiają na bezludną wyspę.
<clears throat> Przepraszam, możecie przesunąć wozy? Chcę przejść.
Ta, za chwilę, ale muszę najpierw coś powiedzieć. No i osioł mówi do muła.
Ruszcie się, bo nie mogę przejść.
Tak, za chwilę. No więc osioł mówi, zbudujmy łódź i odpłyńmy sobie.
Gdy ktoś cię blokuje, ty nie uskakujesz.
No i wtedy muł mu na to mówi tak. Coś ty taka nerwowa. Już idziemy, dobra?
Dobra.
Kto następny? Czym mogę służyć?
Ej, co ty wyprawiasz? Nie widziałaś mnie?
Może nie wiem.
Morze jest szerokie i głębokie. Natychmiast wracaj na koniec kolejki!
Jej, no proszę!
Ach, jaka piorunująca odmiana! Zachwycająca!
Zajęcia u tego potwora mają sens!
Iron Will nie jest potworem, to Minotaur. Bardzo mnie zainspirował. Jego ćwiczenia są super.
Tobie, jak widzę, rzeczywiście pomogły. Jesteś doprawdy całkiem nową Fluttershy.
Tak jestem. I nowa Fluttershy bardzo lubi nową Fluttershy.
A stara Pinkie Pie jest dumna z nowej Fluttershy. Dumna niczym różowy poncz! Chcecie?
Ze mnie się śmiejesz? Obrażam się! Pa, dziewczyny! Co za dzień! Taksi! O nie, nie, wpychasz się? Ja mówię nie!
Hej!
Nikt nie będzie tak traktował nowej Fluttershy! Nie będzie!
Stara Pinkie Pie chyba jednak nie jest przekonana do naszej nowej Fluttershy.
Stara Rarity też nie.
Tak trzymać, nowa Fluttershy. To jest twój dzień i nikt, a nikt ci go nie odbierze. Mam rację? Tak. Co? Listonosz pomylił adresy? Znowu! Nowa Fluttershy nie życzy sobie dostawać nie swoich listów!
Znów coś pomyliłem.
Przepraszam bardzo.
Zamiast przepraszać, będziesz żałować!
Przepraszam, wiesz jak dojść do wieży ratuszowej?
Jasne, trzeba...
Oj, upadło ci.
Za ten ruch para ze mnie buch!
Ej!
Fluttershy, co ty wyprawiasz? To bardzo niegrzeczne.
Widziałyście, co zrobił nowej Fluttershy? Myślał, że nowa Fluttershy jest popychadłem.
Nie, skarbie, wcale nie. Widziałyśmy wszystko. I obie uważamy, że zaszło to wszystko trochę za daleko.
Co? Chcesz, żeby nowa Fluttershy była niezgułą, tak jak stara Fluttershy? Lecz starej Fluttershy już nie ma!
Nowa Fluttershy! Stara Fluttershy!
Gdzie się podziała miła Fluttershy? Chcemy, żeby do nas wróciła.
Nie! Chcecie słabej Fluttershy, chcecie niedołęgi Fluttershy, chcecie Fluttershy, której można powiedzieć wszystko, a ona nie zaprotestuje!
Ach, namnożyło się tych Fluttershy, błagam, już nie mogę!
A co, zbyt skomplikowane dla twojego prostego móżdżku, Pinkie Pie?
Natychmiast się uspokój! Nie zniżamy się do takich paskudnych złośliwości.
Czemu? Sądziłam, że złośliwości to twój chleb powszedni. I to paskudne, jak twoje ciuchy!
Zostaw ją, co? Moda to jej konik!
A co jest twoim konikiem? Torciki i przyjęcia? Jak to możliwe, że dwie najmniej poważne dziewczyny z Ponyville próbują doradzić nowej Fluttershy, jak ma żyć, choć same skupiają się w życiu na błahostkach, które dla reszty kucyków są w ogóle nieistotne!
<laughs> Zamiast koleżanki mamy podłą Fluttershy!
Nie chce mi się wierzyć, co ten potwór Iron Will z tobą zrobił!
Iron Will nie jest potworem! To jest Minotaur! To ja jestem potworem.
<clears throat> Fluttershy, jesteś w domu?
Tu Pinkie Pie i Rarity!
Idźcie sobie, nim podła Fluttershy znów powie coś podłego!
No coś ty, każdy chlapnie czasem coś niemądrego.
Każdy?
Cii.
Pinkie ma rację, jestem naprawdę okropna. Ale spokojnie, już zawsze będę siedzieć w zamknięciu. Każdy kucyk będzie bezpieczniejszy, jeśli nigdy nie opuszczę własnego domu.
Kochana, Pinkie Pie się nie gniewa, ja też nie. Po prostu fatalnie doradził ci ten cały dziwny Iron Will.
Tak, to przez niego przecież stałaś się taka okropna! Chcę powiedzieć, że można być stanowczym niekoniecznie wrzeszcząc na innych.
Właśnie, możesz walczyć o swoje, nikomu nie ubliżając.
A ja chyba nie mogę. Już chyba za późno. Zawsze, gdy chcę postawić na swoim, staję się potworem.
O, skarbie, nie jesteś potworem.
Nie, lecz on jest.
Jestem mistrzuniem i szkoleń szefuniem.
Jakie urocze powiedzonko.
Wasza koleżanka uwielbia moje powiedzenia. Dzięki nim nie daje sobie dziewczyna w kaszę dmuchać. A teraz pora odebrać zapłatę za pracę.
Fluttershy nie da rady stawić mu teraz czoła.
Ach, na pewno taki wielki, dzielny, potężny i bogaty potwór, to znaczy minotaur, nie potrzebuje teraz tych paru groszy. Może się pan po nie zgłosić później.
Żartujesz sobie? Fluttershy jest mi winna zapłatę i odbiorę ją teraz.
Powstrzymaj go!
Istnieje obawa, że akurat nie ma jej w domu. Bardzo możliwe, że jest teraz w lesie ze zwierzątkami. Proszę nam pozwolić, my ją panu znajdziemy.
Tak się składa, że muszę pójść po zakupy. Niech będzie, wrócę tu po południu.
Ale to tylko pół dnia. Potrzebujemy przynajmniej pełnej doby.
Jestem skłonny zaczekać pół dnia, nie dłużej.
Cały dzień!
Pół dnia!
Cały dzień!
Pół dnia!
Pół dnia!
Cały dzień!
Potrzebujemy pół dnia i koniec!
Daję wam cały dzień, nie mniej!
No to świetnie, widzimy się jutro!
Chwila, co?
Psiu.
Ha, ale chyba nie musicie jej szukać. Odbiorę zapłatę teraz.
Mamy umowę! Miał pan przyjść jutro!
Gdy ktoś cię blokuje, nie uskakujesz! Jesteś mi coś inna, Fluttershy. Byłaś zwykłym popychadłem. Iron Will zmienił cię w silną maszynę do stawiania oporu. Więc zapłacisz mi to, co mi się należy.
A nie.
Co powiedziałaś?
Nie.
O! Nie chciałbym być teraz tobą, bo Iron Will będzie na ciebie bardzo zły, jeśli nie odbierze zapłaty. Natychmiast!
Przypominam sobie, mówiłeś, że jeśli ktoś nie będzie zadowolony w 100%, nie musi płacić, a ja nie jestem zadowolona.
Jak to nie jesteś zadowolona? Każdy jest zawsze bardzo zadowolony.
W takim razie jestem pierwsza, a skoro zadowolona nie jestem, odmawiam zapłaty. To bardzo proste.
A może jesteś choć trochę zadowolona? Bo może jakoś się dogadamy. Przecież oboje jesteśmy rozsądni.
Niestety, nie znaczy nie.
Nie znaczy nie, tak? Nikt jeszcze mi tak nie powiedział. Muszę to zapamiętać. Przyda się na następne szkolenie.
Jesteś niesamowita! Pięknie postawiłaś się potworowi!
I wcale się nie zmieniłaś. Jesteś starą Fluttershy, którą uwielbiamy.
Tęskniłyśmy!
Spokojnie, stara Fluttershy wygoniła tę nową. Przepraszam, że przesadziłam z tą całą stanowczością. Zgoda?
Zgoda.
Zgoda!
Droga księżniczko Celestio, nieśmiałym osobom trudno postawić na swoim. Dziś tego spróbowałam i stałam się bardzo nieprzyjemna. Ale nauczyłam się, że chcąc być stanowczym, nie należy aż tak się zmieniać. Teraz wiem, że można dopiąć swego, a jednocześnie być miłym i grzecznym.